Trzy małe duszki.
One and two and three little ghosts afraid of the dark. Uh-oh. One and two and three little ghosts afraid of the dark. Uh-oh. Here come the little ghosts, spooky stories filled with fun. Here come the little ghosts, loads of laughs for everyone. Oh, there's Cutter and Sally and Bumper too. You never know what they will do. Here come the little ghosts, they're here for you. One and two and three little ghosts, afraid of the dark. Uh-oh. One and two and three little ghosts, afraid of the dark. Uh-oh. Uh-oh. One and two and three little ghosts, afraid of the dark. Uh-oh. They call him Bumper, he's mischievous and he's sweet. He lives above a restaurant and loves to eat and eat. They call him Bumper, he's loyal to the end. He loves to play with everyone, and that you can depend, especially his friends.
Przygotowanie do przyjęcia.
Witam was wszystkich. Zapraszam was na lekcję gotowania Bumpera.
Idziemy dziś na przyjęcie.
I zabieramy jedzenie, więc zróbmy spis potraw. Czyli szybkie menu. Punkt pierwszy, hamburgery. <laughs> Kilogram mięsa mielonego. O, i trochę cebuli. Trochę bułki namoczonej w wodzie i to już prawie wszystko. Potem wbijamy jajo. <laughs>
A potem co?
Mieszamy razem i dodajemy pieprzu. <laughs> Znowu mieszamy i...
A teraz?
<laughs> I znowu mieszamy. I teraz możemy już smażyć. Gotujemy warzywa i wykładamy na talerz. Wszystko gotowe, nie ma na co czekać. <laughs> Tak! A teraz ostre curry. Bierzemy ziemniaki, kroimy je w kostkę, marchew w plasterki, cebulę i mięso tak samo. To wszystko do garnka. I wiecie, co jeszcze wkładamy? Tak jest! Ostre curry. Ojej, ile pary! A psiek!
Na zdrowie!
Wzajemnie, bo następne pyszne danie to... Gulasz wołowy. Pokrojone ziemniaki, marchew i mięso wrzućcie do garnka. Duście przez całą godzinę. Gotowe danie będzie wyśmienite. <laughs>
Tak! Jakie to dobre!
Pyszne!
Co za ostre! Nie, doskonałe! Lubimy ostre!
Lubimy ostre. <laughs> Teraz zróbmy deser. Pamiętacie, jak poszliśmy na wycieczkę na cały dzień w deszcz? Zrobimy piękną galaretkę we wszystkich kolorach tęczy. Pomarańczowy, fiolet, żółty, wszystkie. Dodamy nawet mięty, czerwone jabłko, ananas, truskawki. Weźmiemy te wszystkie owoce i pokroimy je w piękne plasterki. Dodamy je do galaretki, włożymy do salaterki i zabierzemy się do wyżerki.
Dziękuję bardzo!
O nie, nie bądź taki, podziel się z nami!
Kiedy Bumper gotuje, zawsze starczy dla wszystkich.
Dzięki, Bumper.
Gdybym wiedział, nie jadłbym tak szybko.
To jest kara za łakomstwo, Tigo. A co teraz zrobimy, Bumper?
Proste danie, z ryżu danie, super danie! Zrobiliśmy je na pikniku. A, doskonale! <laughs> Ugotujcie po prostu garnek ryżu. Zmoczcie ręce w wodzie, żeby ryż się nie przyklejał. Posolcie i uformujcie ryż w co, Tigo?
W piramidki! W piramidki z ryżu!
Wiedziałem, że będziesz pamiętał. A dla dekoracji czekoladki.
Uwielbiam je!
Brzmi to trochę dziwnie, ale jest pyszne. Ozdabiamy czubki i nasze piramidki z ryżu, hop, wędrują do buźki.
A pamiętacie, jak zgubiłem piramidkę i goniliśmy ją całe wieki?
Tak, i spotkaliśmy głodnego chłopca Echo i daliśmy mu jedną.
Tak. Jemu potrzebna była energia, a ryż jej dostarcza. A pamiętacie Rickiego?
O, Ricky!
Koniecznie chciał latać, więc...
Pamiętam!
Zrobiłeś latający deser z pianki.
Tak, z jajek i z różnych innych rzeczy, a pianka wyglądała jak chmurka.
Tak!
I Ricky pomagał ją robić, a potem wszyscy ją jedliśmy.
I w wyobraźni wszyscy lataliśmy!
O tak!
Dużo bezpieczniej!
Dużo smaczniej!
Masz rację, to był deser radość latania!
Najlepsze było, jak nagle wyfrunął z miseczek! <laughs>
<laughs>
Hej! Następne wspomnienie!
Pizza marzeń!
Bumper, pamiętam dobrze ten dzień, kiedy wpadłeś na pomysł, żeby dzieci z sąsiedztwa same wymyśliły i upiekły swoje pizze.
Tak, dzięki temu zyskaliśmy klientów i teraz w restauracji jest komplet. Każdy wymyślał, co chciał, co tylko przyszło mu do głowy. Dzieciaki zrobiły dla siebie pyszną pizzę, a potem powiedziały rodzicom, że restauracja Bumpera to najlepsza restauracja w mieście. <laughs>
Mieli naprawdę świetne pomysły.
Co za wyobraźnia!
Ale była zabawa.
Bumper, jesteś naprawdę najlepszym kucharzem na świecie.
Poza Papą Pierem.
Tak, poza Papą Pierem.
Proszę nie zapominać o mnie.
Co?
O, nie zapominajcie, że ja również jestem bardzo dobrym kucharzem.
Tylko nie to!
Zaraz wam pokażę.
O!
Najpierw biorę marchewki.
Marchewki!
O! Tak, i ziemniaki. Ziemniaki, ziemniaki. O. Trochę groszku.
Groszek, groszek.
Najlepsze z dań niespodzianka Tiga to warzywa! Spróbujcie!
O tak!
Tak! Jestem świetnym kucharzem, nie możesz zaprzeczyć. Umiem gotować tak dobrze jak Bumper.
Ha! Henrietta nie powiedziała, że smakuje jej twoje danie, tylko że je pamięta.
Wiesz, że jestem równie dobry jak ty, Bumper.
Nie jesteś Tigo!
Widzisz?
Przestań w tej chwili, Tigo! Zawsze prowokujesz Bumpera i zaczynacie się kłócić.
Ha!
Hej, to zupełnie jak wtedy, kiedy przestaliście rozmawiać.
O, tak, to prawda!
Bardzo się pokłóciliście i nie chcieliście już być przyjaciółmi, więc postanowiłam was zaprosić na mój deser. Nazwałam go deserem przyjaźni. Wzięłam trochę lodów i świeże owoce, które zawsze są smaczne. Połączyłam je razem, robiąc z nich pyszny deser, żeby wam udowodnić, że niektóre rzeczy, choć tak różne jak wy dwaj, są lepsze razem niż osobno. Dodajemy słodki sos przyjaźni i dwie tak różne osobowości jak twoja i Bumpera stają się wspaniałym deserem przyjaźni.
Tak!
<laughs> Za słodką przyjaźń!
Najlepsze danie!
Niech żyje przyjaźń!
Niech żyje!
Niech żyje!
A może to ty jesteś najlepszą kucharką, bo robisz potrawy, które
łączą ludzi!
Och, nie żartujcie, przecież wszystkie potrawy przygotowywaliśmy razem.
Hej, pokażmy, że przyjaciele najlepiej gotują razem.
Umowa stoi.
Hej! Sporo już zrobiłem. Potrzebujemy więcej?
Tak, to duże przyjęcie. Wszyscy musimy ci pomóc przygotować wspaniałe dania dla naszych przyjaciół.
Czeka nas bardzo dużo roboty, ale naprawdę warto.
Tak!
Bumper i jego przyjaciele zabrali się do gotowania. Przyjęcie, na które wybierali się tego wieczoru, było dla nich bardzo ważne i chcieli, żeby jedzenie było naprawdę wyśmienite. Najpierw przygotowali danie wymyślone przez Tomiego. Kulinarna podróż dookoła świata. Potem zrobili fruwający deser na cześć Rickiego, który bardzo pragnął latać. Zrobili też faszerowaną kapustę z niespodzianką. Bardzo śmieszne danie Bumpera nadziewane jajkami w różnych nastrojach.
Moje jest smutne!
Później przygotowali inne tajemnicze danie i wystraszyli nieznajomego ducha, wcale nie będącego duchem. A potem oczywiście zrobili hamburgery a la Bumper na cześć zagubionego chłopca z kosmosu, któremu Bumper pomógł wrócić do domu. To dopiero była przygoda. Potem zrobili dużo owocowej sałatki na cześć odnalezionych braci Bumpera. Byli bardzo chorzy i Bumper wyleczył ich sałatką ze świeżych owoców. Byli bardzo sympatyczni. Na samym końcu zrobili deser dla Montiego, małego dobosza. Pamiętacie? Bumper nauczył go, że gniew niczego nie rozwiązuje. Szczęście można znaleźć tylko wtedy, gdy pomagasz innym, a nie wtedy, gdy krzykiem próbujesz zwrócić na siebie uwagę. Monty jest nadal dobrym przyjacielem Bumpera i to jest również powód do radości.
To wszystko.
Gotowe!
W końcu skończyli gotowanie i poszli na przyjęcie.
O, wygląda na to, że ja będę musiał posprzątać. O.
They call him Bumper, he's mischievous and he's sweet. He lives above a restaurant and loves to eat and eat. They call him Bumper, he's loyal to the end. He loves to play with everyone, on that you can depend. Especially his friends. Hey, Sally, oh, Sally, she's really very sweet. And when it comes to scary sounds, her voice just can't be beat. Hey, Sally, sweet Sally, she flies the skies above, making lots of brand new friends, looking for some love. Hey, Sally!
Zaproszenie dla wszystkich duszków.
Jest już trzecia godzina, Sally, i nikogo nie ma.
Babcia Jones rozdała takie zaproszenia w całym mieście. Wszystkie duszki są zaproszone na przyjęcie do sklepu ze słodyczami na godzinę 3.
Przepraszam, kochanie. Myślałam, że jak urządzę przyjęcie, poznamy inne małe duszki. Ale nikt nie przyszedł i obawiam się, że już nie przyjdzie.
Och, nic się nie stało. Po prostu sama będę musiała zjeść te wszystkie słodycze.
<laughs> Wiem, że lubisz słodycze, ale jeszcze bardziej lubisz zawierać przyjaźnie.
Masz rację, babciu, ale wygląda na to, że jestem jedynym duszkiem w tym mieście.
O, nie, nie jedynym. Jestem Cutter <laughs> i też jestem małym duszkiem.
<laughs> Jestem Sally.
<laughs> Miło mi cię poznać, Sally.
Bardzo się cieszymy, że mogłeś przyjść. Może masz ochotę wypić trochę soku.
O, chętnie, dziękuję, ale chciałem spytać, czy mógłbym zaprosić mojego przyjaciela?
Twój przyjaciel?
Mhm. Możesz się już pokazać. To jest Bertie Bulldog. Czy może wejść?
Oczywiście, każdy twój przyjaciel jest tu mile widziany.
<laughs> Rety, dziękuję.
Na zdrowie!
<laughs> Obaj pracujemy u fryzjera Charlesa jako jego asystenci.
Bardzo zdolni asystenci, pragnę dodać. Jestem wyjątkowo utalentowanym fryzjerem. Drogie panie, macie nadzwyczaj piękne włosy.
To prawda, nieczęsto zdarza się taki fryzjer jak Bertie. Gdy zobaczyłem go po raz pierwszy, próbował wyprostować skręcone włosy.
Pamiętam.
Szukałem go wszędzie, ale nie mogłem go znaleźć. Chyba ma kłopoty. O? Uratuję cię! Nic ci się nie stało, powiedz.
W porządku, idź sobie, Cutter.
O?
Przeszkodziłeś Bertiemu w prostowaniu moich włosów, prawda?
Prawda, tego sposobu prostowania kręconych włosów nauczył mnie słynny włoski fryzjer Spaghettini. Wyciągam widelce i proszę, proste jak druty.
Co prawda eksperyment się nie udał, ale Bertie został moim przyjacielem.
Tak, to prawda.
Powiedz, Sally, też masz przyjaciół?
A tak, Cutter, bardzo wielu. Spotykam ich codziennie w mojej szkole.
O, chodzisz do szkoły?
<laughs> Poszłam tam, bo chciałam się nauczyć ładnie śpiewać. Z początku byłam tak onieśmielona, że zaglądałam tylko przez okno. Bardzo chciałam znaleźć się wśród tych dzieci. Ła, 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 Cześć! Nauczycielka i dzieci bardzo się przestraszyły. Wyglądałam jak zły duch. Mogę to sobie wyobrazić. Mam na imię Sally. Jestem duszkiem. Chcę się nauczyć śpiewać, żeby dostać pierwszą nagrodę na konkursie piosenki. Ale kiedy wszyscy się mnie boicie, ja też się boję.
Więc po to przyszłaś.
Nie wygrasz żadnego konkursu z takim głosem.
Nie martw się, Sally. Jestem pani Summers. Wiesz co? Musisz zacząć chodzić do szkoły, żeby się nauczyć śpiewać. Prawda?
Tak! Nauczycie mnie?
Powiedzcie, dzieci, pomożemy jej?
Tak, tak! Tak! Teraz chodzę do szkoły i uczę się takich rzeczy, jak gra na pianinie. <laughs> Chcecie, żebym dla was zagrała?
O tak!
<laughs> Oczywiście nie miałam w domu prawdziwego pianina, ale na namalowanej klawiaturze przy odrobinie wyobraźni Sally dała naprawdę wspaniały występ.
Jak wam się podobało?
Hej! Czy ktoś jest w domu?
Hej!
Czy możemy wejść?
Cześć, jestem Bumper, mały duszek, a oto moi przyjaciele. Najpierw Henrietta, Winnie i Leni.
A ja jestem kot Tigo.
Miło was poznać. Jestem Sally Duszek, a obok mnie jest mój nowy przyjaciel Cutter.
Powiedz, co przyniosłeś, Bumper?
Tylko mały poczęstunek, który przygotowałem na dzisiejsze przyjęcie.
Bumper wszystko przygotował, a my mu pomagaliśmy.
My też!
Właśnie!
Oto on.
O, to wspaniałe!
I równie dobrze smakuje. Jeśli chodzi o gotowanie, ten duch to wielki zuch. Pragnę dodać, że zawdzięcza to swoim przyjaciołom.
Co przez to rozumiesz?
Spokojnie. Myślę, że nie zdałbyś egzaminu na kucharza, gdyby nie nasza pomoc. Razem wymyśliliśmy nowy przepis na potrawę z langusty.
Nie martw się, Bumper!
My ci pomożemy.
Pewnie, że ci pomożemy, Bumper!
Zaczynamy!
Patrzcie, tam idzie ogon langusty! <laughs> Zobaczmy, dokąd on idzie! Tędy za mną! Chodźmy! Chodźmy!
Wiosłujcie, wiosłujcie, wiosłujcie!
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery.
Lubimy ogony langust! Są pyszne!
Masz już jakiś pomysł, co zrobić?
Prezentuję wykwintne danie według mojego pomysłu.
Oto czapka kucharska ze złotą gwiazdką doskonałości.
To prawda, Tigo, trochę mi pomogłeś.
Rety, były czasy, kiedy również potrzebowałem pomocy w strzyżeniu. Jak wtedy, kiedy poszedłem ostrzyc Debbie.
Teraz ładnie wyglądasz.
Kiedy było po wszystkim, byłem zmęczony i brudny, ale miałem nową przyjaciółkę.
<laughs> Duszki mają śmieszne sposoby zawierania przyjaźni. <laughs> To świetne przyjęcie. Miło jest poznawać nowych znajomych.
To prawda! Szkoda, że nie możecie poznać moich przyjaciół ze szkoły. Co się dzieje?
Nie wiem, zobaczmy, co to takiego.
Idę!
To ja też!
I ja!
Mhm.
O!
To moi nowi przyjaciele ze szkoły! Dyrektor, pani Summers! Cześć wam!
A tam idzie Charles i wszyscy moi przyjaciele z salonu fryzjerskiego.
I Papa Pierre z moimi kolegami z restauracji. Co oni tu wszyscy robią?
Sally, zobaczyliśmy zaproszenia, które rozdawała babcia Jones i przyszliśmy. Czy możemy się przyłączyć?
Pewnie, że tak.
Świetnie.
Mhm.
Tak!
Tak!
Trzy małe duszki bawiły się wspaniale, tak samo jak inni zaproszeni goście. Zabawa trwała do rana. Dobrze jest mieć starych przyjaciół, ale miło jest też poznawać nowych.
Hey, Sally, oh, Sally, she's really very sweet. And when it comes to scary sounds, her voice just can't be beat. Hey, Sally, sweet Sally, she flies the skies above, making lots of brand new friends, looking for some love. Hey, Sally!
Look right here, these ghosts are fresh. So don't be having no fear. You see, they're flying all around, going through solid walls and making really weird sounds. Yeah, they keep you on your toes. What are they gonna do next? You never know. They're hip, they ain't no saps. That's why I'm doing this Three Ghosts Rap.
Three Ghosts Rap. Three Ghosts Rap. Yo, man. That's why I'm doing this Three Ghosts Rap. Bumper, he's the one with the appetite. And if you let him, he'll eat all day and all night. And when he's not eating, he cooks. Be better off reading some books. You know he likes to fool around. Could even say he's kind of a clown. But when he goes out on the town, this little ghosty, he sure gets down. Yo, he sure gets down. Sally, she'll never make you bored. She lives above a candy store. And yo, she really loves to sing. Music and ghosts are Sally's thing. Sally knows what's cool. Her favorite gig is going to school. Everybody said, oh, Sally's sweet, dancing to the beat with her little ghost feet. Little ghost feet. Little ghost feet. Little ghost feet. She's dancing to the beat with her little ghost feet. Cutter thinks he's very cool. He's really into following rules. He keeps himself looking mighty fine and loves to help his friends when he finds time. Did I mention he lives in a barber shop? Where the fun never stops. He's really into cutting hair while he floats right over the barber chair. Them ghosts, they keep you on your toes. What are they gonna do next? You never know. They're hip, they ain't no saps. That's why I'm doing this Three Ghosts Rap.
Wersja polska Masterfilm. Reżyseria Anna Górna. Dialogi Joanna Orzeszkowska. Dźwięk Agnieszka Łukasiewicz. Montaż Gabriela Turan-Wiśniewska. Kierownictwo produkcji Dariusz Paprocki. Wystąpili Katarzyna Tatarak, Beata Łuczak, Beata Jankowska, Joanna Pałucka, Hanna Kinder-Kiss, Jolanta Wilk, Cezary Kwieciński, Aleksandra Koncewicz, Anna Apostolakis, Mirosława Nyckowska, Monika Wierzbicka, Krystyna Kozanecka i Stefan Knothe.